Cześć, tu Rafał Rozalski z R R Photo. W dzisiejszym filmie chciałbym Wam pokazać Lightrooma sześć i możliwość tworzenia zdjęć H D R właśnie w tym programie. Zapraszam. Program Lightroom zaczyna być programem bardziej zaawansowanym, tworzonym dla większej grupy wymagających fotografów. Dotychczas tworzenie zdjęć H D R w Lightroom było niemożliwe lub możliwe było tylko za pomocą dodatkowych pluginów lub programu Photoshop. Teraz mamy możliwość łączenia kilku ekspozycji w programie Lightroom sześć. Zacznijmy więc łączyć nasze zdjęcia. Zasada działania jest podobna jak przy tworzeniu zdjęć trzydziestodwubitowych, które pokazywałem w innym filmie, jak je tworzyć, z różnicą taką, że teraz nie będziemy potrzebować do tego programu Photoshop. Więc zacznijmy łączyć nasze zdjęcia. Mam tutaj zaznaczone jedną ekspozycję ciemniejszą, drugą jaśniejszą. Następnie idę do menu u góry Photo, teraz Photo Merge i następnie wybieram H D R. Wyświetla mi się nowe okno dialogowe z podglądem i tutaj obok mamy kilka opcji. To są dosyć proste opcje, które możemy sobie wybrać. Najpierw poczekajmy na podgląd. Już mamy podgląd naszego zdjęcia i jeszcze jest taka rzecz, że jeżeli na przykład byśmy dokonali jakichś tutaj ustawień w naszym zdjęciu, korekcji na danym pliku R A W, one będą ignorowane podczas łączenia tutaj naszych zdjęć. Jedynie tylko będzie wyostrzanie i na przykład split toning, jeżeli byśmy używali, to wtedy by to zadziałało, ale to możemy zarówno wykorzystać później w następnym etapie po połączeniu naszych zdjęć. I w tej chwili tutaj, e, mamy u góry, czyli tutaj mamy łączenie zdjęć, autołączenie naszych zdjęć. Kolejnym oknem, którą tutaj tym możliwością wyboru jest to autotone, czyli tak jakby automatyczne dobranie ustawień ekspozycji programu Lightroom. To powiedzmy zostawimy, zrobimy to później w następnym etapie, kiedy już zapiszemy. Teraz tutaj mamy deghost amount, czyli tutaj przeliczanie rzeczy, które nam się jakby powielają, gdzie mamy ruch, więc tutaj wiadomo, że gdzie jest woda, jest ruch i tutaj chmury też się nam ruszyły. I tutaj mamy także od tak naprawdę, że nic, żeby nie było robione, bo przez małą możliwość usunięcia tego, tych nakładania się tych rzeczy, W tej chwili mamy low, możemy wziąć medium. Z tego, co zauważyłem, program po prostu będzie jakby analizował to i będzie na przykład w tej chwili, ja wyłączę to zaznaczenie, zabrał tak naprawdę mi tą część w tej chwili tego dolnego zdjęcia. Tutaj miałem rozmytą wodę i on sobie kalkuluje na przykład do dowolnej możliwości jakby, jakby zastosowania. Więc ja bym tutaj zastosował w tym wypadku low, ze względu na to, że charakterystyka te, tego, która była wcześniej na zdjęciu tej rozmytej wody, chciałbym ją zatrzymać, jak możecie zauważyć. Więc jest tak kilka opcji. Jeszcze wezmę, pokażę Wam high. Czyli on całkowicie jakby redukował możliwość tych podwójnego nakładania się na siebie tych rzeczy, które są w ruchu. Więc ja tutaj zostawię low. Następnie, aby zapisać plik, na dole wciskamy merge do połączenia. Jak widzicie, postępuje tutaj łączenie i następnie program Lightroom utworzy tutaj nam plik połączonych tych zdjęć i to będzie w rawie w formacie D N G, który będziemy mogli następnie edytować właśnie w, w module Develop w programie Lightroom. I teraz, żeby Wam pokazać, że utworzył się nowy plik, przejdę do biblioteki i w tej chwili to są moje dwa zaznaczone zdjęcia, a tutaj jest utworzony właśnie plik przez program Lightroom i następnie, jak widzicie, w nazwie ma dodaną rozszerzenie, nazwa jest taka, jaka tutaj była w tym drugim zdjęciu, ale jest dodatkowo myślnik i jest H D R. Więc możemy to zaznaczyć i następnie przejść do modułu Develop i zacząć edytować nasze zdjęcie tak, jakbyśmy chcieli. I tutaj można wtedy dowolnie sobie zastosować korekty tak, jakbyśmy chcieli. Teraz troszeczkę tutaj dołu rozjaśnię. Dodam nowy gradient od góry. Highlights przyciemnię lekko. Będzie taka dosyć szybka edycja. Teraz postaram się dodać odpowiedni balans bieli, poszukać. Jest troszeczkę za zimno, więc tutaj dodam i jest, uważam, trochę za zielono.
Niech tak zostanie. Teraz zaznaczę ten dolny gradient. Nie wiem właśnie, czy to jest ten, to był chyba ten, tak. I chciałbym go trochę jeszcze oziębić, mimo tego, że niebo było bardzo ciepłe, to chciałbym troszeczkę to oziębić. I trochę z shadows zejdę, minimalnie. Ok. I tutaj jeszcze teraz przesunę whites, patrząc na histogram. Blacks można jeszcze trochę wyciągnąć, shadows jeszcze trochę tu możemy wyciągnąć, minimalnie. Highlights przyciemnimy tutaj tą górę. Dodajmy, powiedzmy, kontrastu. Możemy dodać gradient owalny, aby za tutaj tą część centralną troszeczkę jeszcze bardziej wyeksponować. Rozjaśniłem ją. W tej chwili wyostrzę moje zdjęcie. Mogę dodać troszeczkę, żeby się zredukować szumu. No niech tak będzie. I następnie dodam winietę. I teraz co by zostało, to chciałbym troszeczkę jeszcze wykadrować to zdjęcie. Ja bym tutaj minimalnie trochę jeszcze do środka dodał. Zatwierdzam i eksportuję moje zdjęcie, aby zapisać. Teraz przejdę do biblioteki, aby eksportować. Tutaj już mam dodane. Uważam, że bardzo przydatna funkcja. Można, chętnie potestuję jeszcze przy większej ilości ekspozycji i się z Wami podzielę. Uważam, że całkiem nieźle sobie program tutaj poradził. Jest duża możliwość naprawdę dodawania. Jeszcze nie miałem możliwości tak za dużo potestować, jednak z efektów, które w tej chwili uzyskałem, jestem bardzo zadowolony.